Jak widzicie Państwo, nie są to uderzenia markowane. Rycerze rzeczywiście starają się trafić siebie nawzajem i zadać sobie ciosy. Ogromna siła. Można dopingować, drodzy Państwo. Krzyży na Krzyżaka albo na Wojtka.
Na Wojtka, na Wojtka! Walka, panowie!
Rycerze muszą dobrze rozplanować swoje siły, bo tych pojedynków jeszcze będzie przed nimi kilka. Stój! Proszę, odwróćcie się w naszą stronę, drodzy rycerze. Loża dam oraz